TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Dzisiaj, 26 stycznia, opuściłem więzienie. Opuściłem je po 2 tygodniach, chociaż teoretycznie miałem odbyć karę 5 miesięcy pozbawienia wolności. No, całe szczęście prokurator wniósł o wznowienie postępowania i wykonanie kary zostało przerwane. Chciałbym w związku z tym podziękować wszystkim tym, którzy no, w jakikolwiek sposób mnie wspierali w czasie mojego pobytu w kryminale, czy to przez akcje uliczne, pisanie petycji, plakatów, klejenie czy umieszczanie w internecie. No, na wszelkie sposoby wiele osób okazało mi swoją solidarność i sympatię, za co bardzo dziękuję. Dostałem wiele widokówek. Większość z nich jest napisana z Bydgoszczy. No tam spora grupa osób właśnie pijąc w jednym z klubów za moje zdrowie pomyślała też o wysyłaniu widokówek do kryminału, za co jestem bardzo wdzięczny. Było to naprawdę dla mnie bardzo miłe, dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję. Poza tym, no, wielu osób uważa mnie za więźnia sumienia. No ja w zasadzie też za takowego się uważam. Ale no chciałem się przekonać o tym czarno na białym i wystąpiłem do różnych instytucji. Najpierw od sądu do sądu wykonawczego, później do sądu penitencjarnego, później do komisji penitencjarnej. No niestety tutaj w dalszym ciągu no, PRL w całej okazałości. <laughs> Żadna z tych instytucji nie chciała podjąć decyzji. Najpierw zasłaniali się tym, że muszę być dopiero w kryminale, właśnie w tych penitencjarnych szponach, żeby podjąć decyzję w mojej sprawie. A kiedy już byłem, to zaczął się ping-pong już wtedy między komisją penitencjarną i sądem penitencjarnym. Także wyszedłem z kryminału i nawet nie wiem, czy formalnie byłem, czy nie byłem więźniem sumienia zgodnie z artykułem 107 Kodeksu Karnego Wykonawczego. No to taka <laughs> ciekawostka. Poza tym jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję.